W ciągu ostatniej doby doszło do ponad stu osiemdziesięciu starć bojowych na całej linii frontu, informuje Ukraiński Sztab Generalny. Rosjanie koncentrują swoje działania przede wszystkim w Donbasie, w rejonie Pokrowska. Nacierają także na Kupiańsk w obwodzie charkowskim. Ukraińskie wojsko prowadzi tam intensywną obronę, podobnie jak na innych odcinkach frontu.
Ми здійснюємо зараз одну з наших контрнаступальних операцій. Хлопці молодці на Донецькому напрямку, в районі Покровська, в районі Добропілля.
Obecnie prowadzimy jedną z naszych operacji kontrofensywnych na kierunku donieckim, w rejonie Pokrowska i Dobropola.
Жорсткі бої, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат.
Walki są zacięte, ale udało nam się zadać Rosjanom znaczne straty.
За час від початку операції наші воїни вже звільнили сто шістдесят квадратних кілометрів, ще більш ніж сто сімдесят квадратних кілометрів очищені від окупантів.
Od początku tej operacji nasi żołnierze wyzwolili już sto sześćdziesiąt kilometrów kwadratowych terytorium, a kolejne sto siedemdziesiąt zostało oczyszczonych z okupantów. Do naszego funduszu wymiany trafiło prawie stu rosyjskich jeńców, a będzie ich więcej.
Суттєво поповнили наш обмінний фонд, майже сотня вже є російських полонених, будуть ще вже сім населених на напрямку звільнені, ще дев'ять очищені від російської присутності.
Wyzwolono siedem miejscowości, a dziewięć kolejnych zostało oczyszczonych z obecności Rosjan.
dziewiętnastego września wojska rosyjskie przeprowadziły ponad trzysta czterdzieści ataków na czternaście miejscowości w obwodzie zaporoskim. Ranne zostały cztery osoby, zniszczeniu uległy domy mieszkalne oraz obiekty infrastruktury krytycznej. Rankiem szesnastego września rosyjskie drony uderzeniowe zaatakowały dzielnicę Słobicką w Charkowie. Jeden z bezzałogowców trafił w budynek dydaktyczny Narodowego Uniwersytetu Farmaceutycznego. Cztery osoby zostały ranne. Od początku września Rosja użyła przeciwko Ukrainie ponad trzy i pół tysiąca dronów, blisko sto dziewięćdziesiąt rakiet i ponad dwa i pół tysiąca bomb lotniczych. Tymczasem Ukraina wciąż oczekuje na uzbrojenie zakupione od Stanów Zjednoczonych w ramach europejskich programów pomocowych. Pierwsze dostawy mają obejmować pociski do systemów przeciwlotniczych Patriot oraz rakiety do wyrzutni HIMARS. osiemnastego września wicepremier i minister obrony narodowej R P Władysław Kosiniak-Kamysz złożył wizytę w Kijowie. Spotkał się z ministrem obrony Ukrainy Denysem Szmyhalem. Podczas rozmów podpisano trzy porozumienia o współpracy wojskowej, między innymi w zakresie rozwoju technologii dronowych i antydronowych.
Ми готові ділитися нашим досвідом. Сьогодні ми домовились про низку важливих кроків.
Jesteśmy gotowi dzielić się naszym doświadczeniem. Dziś uzgodniliśmy szereg ważnych kroków.
Перше – це створення спільної оперативної групи з безпілотних авіаційних систем, до складу якої війдуть представники українських та польських збройних сил.
Pierwszym jest utworzenie wspólnej grupy operacyjnej do spraw bezzałogowych systemów powietrznych, w której uczestniczyć będą przedstawiciele Sił Zbrojnych Ukrainy i Polski.
Ця група стане платформою для координації і розробки спільних ініціатив. Ми будемо інтегрувати новітні технології захисту і ініціювати нові проекти, які мають посилити захист наших людей і нашої критичної інфраструктури.
Grupa ta stanie się platformą koordynacji i rozwoju wspólnych inicjatyw. Będziemy integrować najnowsze technologie obronne, inicjować projekty wzmacniające ochronę obywateli i infrastruktury krytycznej.
Центральним елементом цієї спільної оперативної групи будуть програми спільного навчання, які, я впевнений, посилять нашу спроможність протистояти спільному ворогу.
Kluczowym elementem będą wspólne programy szkoleniowe, które zwiększą naszą zdolność do walki ze wspólnym wrogiem.
Wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz podkreślił, że podpisane porozumienia mają kluczowe znaczenie dla obu stron. Dotyczą zdolności dronowych i antydronowych. Ukraina jest dziś na świecie najbardziej doświadczonym państwem w zakresie użycia i produkcji tego rodzaju sprzętu. Z umowy o wymianie doświadczeń szczególnie my będziemy korzystać, ponieważ to właśnie pole walki na Ukrainie pozwala na bieżąco oceniać możliwości Rosji w zakresie systemów bezzałogowych. Polska i Ukraina zapowiedziały także powołanie wspólnej grupy roboczej do spraw systemów bezzałogowych. Priorytetem ma być rozwój projektów w zakresie obrony powietrznej, rakiet balistycznych i sztucznej inteligencji. Polska, dysponując ponad czterdziestoma miliardami euro z unijnego programu SAFE, deklaruje gotowość do realizacji wspólnych przedsięwzięć obronnych.